Halo, halo, witam, dzień dobry. Mogę trochę się wydawać taki grubszy na tym nagraniu, ale naprawdę jestem chudziutki. Okej, dzisiaj pogadamy o tym, czy życie ma sens. Jeśli ma sens, to zostawcie łapkę w górę oraz suba. Jeśli nie, to nic nie róbcie. Ogólnie jestem totalnie zmęczony i muszę wam powiedzieć jedną rzecz, że niestety na moim kanale nie było wczoraj żadnego filmu, więc no trochę lipka, trochę lipka, lipka, cipka. <laughs> Ale dzisiaj nagrywam to, dzisiaj wam to wrzucę. No bo wiecie, no wczoraj naprawdę, wczoraj było no, za mocno wleciało. Też jestem w innym kraju i wiecie, jak to bywa. I co chciałem wam powiedzieć, że jutro również będzie taki film i pojutrze również i dopiero chyba we wtorek będzie normalny film. Dlatego no widzicie, jak to wygląda. Dobra, to zostawcie łapkę w górę oraz suba. A wracając do tematu, czy życie ma sens? Wiadomo, że ma. Wiadomo, że ma. No a czemu by miało nie mieć sensu? Kupicie sobie połówkę, napijecie się, zapalicie Malboraska i będzie happy right now. I tyle. That's all. Narka.